Eksperymenty Joli. Obiecałam, że pokażę, jak będzie wyglądała moja siekierka po odrdzewianiu. No więc właśnie tak wygląda. Proszę zobaczyć. O, z jednej strony, z drugiej, światło, o, proszę bardzo, tu mniej, tu więcej. Tak. Przeszkolił mnie jeden pan na Facebooku, że to nie jest obuch w ogóle, tylko obuch jest w siekierce tu. Nie nauczyłam się <clears throat> niestety nazw tego, czego powinnam, ale najważniejsze jest to, czy to jest efekt Coca-Coli. Otóż to nie jest efekt Coca-Coli i odrdzewianie Coca-Colą jest według mojej opinii przereklamowane. Wczoraj zaniosłam do pana, do tu zakładu usługowego, który mi to elegancko naostrzył. Do tego jeszcze tak z litości wziął i to odrdzewił i powiedział mi, że lepiej by było dla tej mojej siekierki i dla mnie, gdybym nie wkładała była tego urządzenia do Coca-Coli. A zatem, proszę Państwa, słowa dotrzymałam. Tak wygląda odrdzewianie przy pomocy Coca-Coli ze wspomaganiem mechanicznym.